Marian Banaś trolluje ministra. Będę cię obserwować. Marian Banaś do Mariusza Kamińskiego, będę cię obserwować. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Mariusz Kamiński założył konto na Twitterze. Kierowany przez niego resort zachęca, by śledzić wpisy polityka w portalu społecznościowym. Na takie wezwanie błyskawicznie zareagował prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś. Witaj Mariusz. Oczywiście będę cię obserwować, napisał. Dzień dobry. Od dziś informacje o mojej bieżącej aktywności znajdziecie Państwo również na tym oficjalnym profilu na Twitterze, przekazał w swoim pierwszym wpisie na Twitterze minister Kamiński. Resort Spraw Wewnętrznych i Administracji napisał z kolei, że zachęca do obserwowania oficjalnego profilu ministra Mariusza Kamińskiego. W ciągu godziny od wrzucenia pierwszego wpisu konto ministra spraw wewnętrznych zyskało ponad dwa tysiące trzysta obserwujących. Kamiński z kolei zaobserwował ponad dwadzieścia użytkowników, w tym między innymi oficjalne konta Prawa i Sprawiedliwości, Polskiej Policji, C B A oraz profile premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudy. Obecności na Twitterze ministra koordynatora do spraw służb specjalnych nie przegapił szef N I K Marian Banaś, który również niedawno zaczął zamieszczać wpisy w tym portalu społecznościowym. Witaj Mariusz. Oczywiście będę cię obserwować, napisał urzędnik. Prezes Najwyższej Izby Kontroli założył swoje oficjalne konto w serwisie Twitter dwa czerwca. Serdecznie witam na moim oficjalnym profilu, napisał wtedy Banaś. Po prawie dwóch miesiącach istnienia konto Banasia ma ponad dwadzieścia siedem tysięcy obserwujących. Szef N I K obserwuje jedynie osiem innych kont.